Dzisiej wōm powiym, jak jŏ przyszedł kiedyś do dōm. Tak niydŏwno to było, taki słaby, taki słaby, że mi sie nawet gŏdać niy chciało. Siadłech żech se w kuchni przi stole i se tak siedza, a tu jak niy wpadnie moja starŏ, jak niy zacznie ryczeć, że to gorzołka szkodzi, pija, jak se to zdrowie psuja. No wiycie, jak to kożdŏ baba. Tak mie to już nerwowało, a ôna durch i ciōngiym ino mi sie pytŏ: „Antek, bydziesz jeszcze pił?” No nic, no niy ôdzywałech sie, bo niy miołech siły. Drugi rŏz mie sie pytŏ: „Antek, bydziesz jeszcze pił?” No nic. Wiycie co, ale jak za piōntym razym mi sie spytała: „Antek, bydziesz jeszcze pił?”, wierzcie mi, niy wytrzimołech. I gŏdōm: „No dobra, nalej”.
Alojz po śmierci dostoł sie do nieba, zresztōm za dobre uczynki. Świynty Pieter ôtwiyrŏ mu ta brama i sie go pytŏ: „Jak sie nazywŏsz?” „Alojz Buła”. „Jaki mŏsz zawōd?” „Pijŏk”. „Alojz, co to je za zawōd pijŏk?” „Jerōnie, świynty Pietrze, sie pytŏ sie, przeca je z Łazisk Gōrnych. Lejōm, pijōm, tańcujōm, sie bawiōm”. „Jŏ sie niy pytōm, co ôni robiōm, ino na czym zawōd polegŏ”. „Świynty Pietrze, nerwujecie mie. Ôbejrzcie sie w ksiyndze zawodōw, to sie dowiecie”. Świynty Pieter przejrzoł całŏ ksiynga ôd poczōntku do kōńca, niestety takigo zawodu niy znŏd. Gŏdŏ: „Alojz, je mi przykro, takigo zawodu niy ma, do nieba niy włazisz”. Ale Alojz bōł zapobiegliwy. Jak sie kłŏd do tyj truły jeszcze na ziymi, do szaketa schowoł se flaszeczka, spōmnioł se ô tym u gōry i gŏdŏ: „Świynty Pietrze, suchejcie, a jŏ coś do wŏs mōm”. „A co to je?” „Cii! Nic niy pytejcie. Napijcie sie, rano pogŏdōmy”. Na drugi dziyń świynty Pieter wstŏwŏ, taki słaby, trzimie sie za łeb i gŏdŏ: „Alojz, Alojz, pōdź. Ty mŏsz naprŏwda ciynżki zawōd”.